Parodia Stranger Things. Że nie mam Willa i Dustina, muszę improwizować, dając tylko Majka i Lukasa. Improwizuję, ludzie. Ja miałam Willa, no ale dałam za jedenastkę, bo wtedy jej nie miałam. Ale dobra, zaczynamy to durne show. No dobra, więc rzuć liczbę parzystą, aby pokonać Demogorgona. No dobra, to rzucam. Co ty, no mówiłem, abyś parzystą rzucił. Ale skąd ja miałem wiedzieć, że mi się jeden wylosuje? Demogorgon zeżara graczy. Dzięki, stary, no. Dzięki, no. Gratulacje dla pana. Uspokój się, Willa mamy szukać. A właśnie, gdzie jest Will? W moim brzuszku. Jak mogłeś o Willu zapomnieć? Ale to ty o nim zapomniałeś. Ty się z tyłkiem na rozum zamieniłeś. A od kiedy jesteś taki... Od kiedy taki niemiły jesteś? Odkąd kiedy wyrzuciłeś tą liczbę i przegraliśmy? A mamy rowery? A czemu mamy nie mieć? Jest mały problem. Nie gadaj, co zrobiłeś ze swoim rowerem i naszymi? Ehm, sprzedałem? Człowieku, po co sprzedałeś nasze rowery? Chciałem mieć kasę. Bo Nancy znowu... Jej się przypomniało, że ma chłopaka i chciała iść z nim na randkę. Ka- Zabrała moje całe kieszonkowe, więc ja chciałem mieć pieniądze, aby kupić dodatki do gry i nowe ubrania. Ha, ha. No, dobra, szukajmy Willa, bo Will może teraz się źle czuć i coś tam, nie wiem. Aha. Ciebie Will nie obchodzi, chłopie. Szczerze tak mówiąc, nie. E, e, to po co się z nim przyjaźnisz? Eee, nie wiem. Dobra, szukaj Willa. Ja go chcę znaleźć. I Dustina może. Dustin to poszedł po mleko i się wyprowadził. Jak to się Dustin wyprowadził? Ja się ostatni dowiaduję. No, Dustin pisał na grupie. Jakiej grupie? Nie mamy telefonów. Są lata osiemdziesiąte, myśl troszeczkę. A to krótkofalówki nie mają takiej opcji? Chwila. Co? Nie mają. No mówił kod nowy dom, kod nowy dom.
A ja myślałam, że jego kot ma nowy dom. Dobra, e, szukamy Willa? A to nie był czasem Mark? A, Will, dobra, chodź. Idę. A! Pomóżcie. Co to jest? Kto to jest? Cicho bądź, nie wiem. Em, cześć, jestem, kurde. Hej, jestem Mike, to jest Lukas i szukamy Willa, a ty? O, numer jedenaście. Jest, jesteś z laboratorium Hawkins? A! Kurde, Will! Ej, jaki Will? Kurde, Lukas! Masz moce. Pomóżcie mi. Gonią mnie źli ludzie. Co oni chcą tobie zrobić? Piu. Wiele wyjaśnia. Dobra, tu masz jakiś e, strój mojej siostry. Jak jeszcze była w naszym wieku. Mogę go... No Lukas, tyś zwariował już. Nie. Jesteś singlem. Szukaj swojej dziewczyny, a nie będziesz jakąś obcą odbijał. A co jeśli ona nie ma dziewczyny? Co? E, znaczy chłopaka. Co jeśli ona nie ma chłopaka? Po, za, ty mnie niedługo do grobu wprowadzisz. Czemu? Tymi durnymi pytaniami, człowieku. Ona... Masz chłopaka? No to chłopak. Ja jestem chłopakiem, on jest chłopakiem lub nawet kosmitą. Bez przesady. A ty jesteś dziewczyną. Nie wiesz? Dobra, masz tą tę ciuchę i się przebieraj. Aaa, nie przed facetami! Lukas, no znowu za dużo bigosu zjadłeś! Ale to nie od bigosu. Erika znowu mi coś dodała. Tam jest łazienka i się tam przebierz, dobrze? Chwila, ona poszła tyłem? O, nie wiem. No kurde! Może tak być? Tak, jest ślicznie! A co my chcieliśmy znaleźć Willa? A. Przydasz nam się, jedenastko. Podoba ci się ksywa Nastka? Tak.
Nie znamy nic o twojej przyszłości, więc szukamy Willa. Will, umiesz czytać w myślach? Dobrze, jedenastko. W laboratorium to się dzieje. Znajdź kochanka mojej żony. Co? Nico, szukaj! Mm. Szukaj, szukaj, szukaj. Kim jesteś? Eee... Nie ełuj mi tu! Zapomniałam jedenastki podmienić. No dobrze. Jaki miał kolor garnitura? Biały. Włosy blond. Krawat czerwony. Bardzo dobrze. Co by tu robić? Dobra. Idź do swojego pokoju i zaraz będzie eksperyment z wodą. No nie przewracaj się. Ale to ty się przewracasz. Przewracasz. Aha. Kąpiel. A co ja śmierdzę? Myłem się dziś. L- Lukas, spokój! Może ona weźmie kąpiel i znajdzie Willa i Dustina. A, ty nie myślisz. A przed chwilą... Ty nie myślisz. Ja mu przed chwilą mówiłem, że ty nie myślisz. Dobra, jedenastko. Poznaj takie powiedzenie. Friends don't lie, czyli przyjaciele nie kłamią. Wiesz, jak znaleźć Willa? A Dustina? To dobra. Idziemy do kąpieli. Basen nieczynny! Proszę, musimy iść na basen. Kolega chce się wykąpać, bo śmierdzi jak zgniły but. A co? Prysznica nie ma w domu? Nawet wanny nie ma. Kąpiemy się w misce, która śmierdzi. No to nie mój problem. Zapłacę pani tysiaka. Za taki tysiak to nawet mi na czynsz nie starczy. Ech. Basen nieczynny i koniec, kropka. Prawo grzyba. Wchodźcie na basen. Lukas, pośpiesz się! Jeden i... Yy, yy, I kto? Masz jakieś sekrety przede mną, młodzieńcze? I... I Janka, chodź! Janka i Irenka znaczy się. I Lukas, chodźcie. Za dużo brainotów. A chwila, co to są brainoty? Chodź! Dobra, Nastko, szukaj Willa i Dustina.
Myślę, że to się nie uda. Ciii. Słuchaj. Szukaj, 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 szukaj. Wiesz, gdzie jest Will i Dustin? Nastko, wszystko dobrze? Kurde, kamera się rozmazała. Może to jakoś... Nastko, wszystko dobrze? Demogorgon. Ale chwila, to nie fikcyjna postać z gry? To jest magiczne miasto. Lukas, opanuj się. A, dobra. Czyli Demogorgon zeżarł Willa i Dustina. Tak. Chciał zeżreć mnie. Dobra, nie martw się, Nastko. I tak ich znajdziemy. Wyjmiemy z tych brzuchek y, o jakichś tam owieczkach, co tam wilk zjadł. No i ta mama później y, tam y, za, rozcięła, no i tam wyszły owieczki, no a i włożyła kamienie. Jesteś. O, sorry. Nie dziękuj mi. W sumie nie, nie możemy biegać na basenie. Nawet jesteśmy w strojach, a nie w kąpielówkach. Not my problem. This is not my problem. Problem. Lukas! O, znowu się... Dobra. Idziemy do mnie schować Nastkę. Nie, bo do mnie idziemy. A czemu zawsze u ciebie musimy być? Lukas, nie denerwuj mnie nawet. Idziemy do mnie i koniec, kropka. Moi przyjaciele się kłócą. Nie idziemy do mnie, mówię do jasnej. A czemu do ciebie, Eugeniuszu? No cie, czemu? E, e, ała! Lukas! Jezus Maria, Lukas! Nastko? Du, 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 du. Du, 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 du. Przepraszam, ale się kłóci. Nastko, prawie go uśmierciłaś! Lukas! Przepraszam. Lukas, obudź się! Je, e, dobra, a czemu nie ma jedenastki? Jezus Maria. Chwila, co? Jedenastka! Jezus, nie, nie! A wy to co? Z basenu uciekliście? Six, seven. O Jezus, co to jest six, seven? Może to...
Skąd ty bierzesz takie durne pomysły? six seven, może jeszcze la, bl- la blue blue. Bubu. Nie poprawiaj mnie! Dobra, musimy jeszcze trzech osób szukać. E, tego. Willa, Dustina i Nastki. Nastka brzydka jest. Cicho! Laboratorium Hawkins była. Więc się nie dziw. Rób mi kanapki! Erika, nie teraz. Zrób mi kanapkę. Rodzice poszli do pracy, a ja jestem głodna. Erika! Czas chyba na oglądanie bajeczek, a twój czas to na kopnięcie w kalendarz. Chodź tu! A! Crazy. A, no Jezus, dobra, zrobię sobie te kanapki, ale powiem rodzicom, jak się, jaki miałeś do mnie ton. No poskarż się, poskarż. Masz dwanaście lat, a ja dopiero dziewięć. Ech. No dobra, może zawołamy szeryfa. Po co i tak nam nie pomoże, tylko się będzie pączkami obżerał. Tymczasem na policji. Ja nie wiem po prostu. Pączkami obżerał. Hmm? Ale no posłuchaj mnie, ty dziadzie. On mnie zaatakował. Pączkami obżerał, pączkami obżerał. Dziś tłusty czwartek, a ja nie zjadłam ani jednego pączka. Wychodzę. Ale chwila, słyszałam alarm. Kto, co mówiliście, że kto będzie się pączkami obżerał? O, wreszcie. Nasi przyjaciele zaginęli. Y, Nastka, y, Will i Dustin. Wiem to, ale kto to Nastka? Taka dziewczyna, Jezu. O, no, no, dobra, no, dobrze, no, mhm, mhm. Co? Szukamy jedenastki! No, znaczy nastki, jak ty tam mówiłeś, i tych twoich gagatków szmatków. Zapukamy do każdych drzwi. Ale proszę pana, panie Hopper, to przecież jest pączkarnia. A, nie ma pączków na tłusty czwartek. Znajdziemy wam jakieś dziewczyny. Nastki mamy szukać, a. Ym, czy widziałam kogoś takiego? Nie sądzę. Ale jedyne, co widziałam, to jakąś dziewczynę, która obrabowała sklep. Ja miałam tam jechać, ale wyszedł nowy sezon. Ym, dzień dobry.
Dzień dobry, puk puk. Chyba puk puk to ja, dzień dobry. Aha. A nie, wyszedł ten jeszcze nowszy serial. Kto to zrobił, to ja. <laughs> Bardzo zabawny, chce go pan ze mną obejrzeć? Nie. Jestem policjantem, mam już żonę. Kurde. W sumie nie mam żony. Panie Hopper! Lukas, no co się ty przewracasz? Co ty chcesz całować ziemię? Nie. O. <laughs> Widziałam tą dziewczynę. Tak obrabowała um, sklep. Widziałam, jak miała paczkę gofrów w swojej łapska nieczynne. Miałam te gofry sobie kupić, ale już... <laughs> Dobra. Możecie iść do innego domu? Zaczyna się! Ej, dziwne to było. Racja, panie Hopper. Co? <gasps> Mike, w końcu jesteś! Przyszedłeś na moje walen... na moje urodziny? Dziękuję. Lukas, nie jesteś zaproszony ani ty, ale chodźcie! Nie, Luna, nie przyszliśmy na twoje urodziny. Zaginęła moja... Moja crush. To ty masz crush? Ja miałam być twoją miłością. Nie, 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 do pomocy! Piu. Czemu pan użył broni? Ja tylko zemdlałam z aktorką. A to był ten strzał z lizaczka. Ten pistolet, co jak się strzeli, wystaje lizaczek. Dobry kawał, panie Jim Hopper. Dziękuję. Mm, mm, czyli ro- rozumiem, że na moje urodziny nie przyjdziecie? Nie. Na kolejne masz przyjść, Mike, albo... Albo z- nie zobaczysz już nigdy Nancy i Holly. O, dzięki! Lukas, przyszedłeś? Możemy się zapisać na drużynę? Jaką drużynę? No waszego, aby grać D and D. Jesteśmy bliźniaczkami, chętnie, że chcemy. Nie! Szukamy e, Nastki, e, Willa i tego Dustina. Em, nie. Ale widziałam, jak, jak ona wyglądała. Bla, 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 bla. A, dobra. No to więc, widziałam, jak obrabowała sklep i tam myślałam w sklepie, że ona coś kupuje. Że kupuje sobie gofry na jakiś wieczorek. Ja też tak myślałam, ale kiedy wyszła bez płacenia, otwierając tak dziwnie te drzwi, to można było się zdziwić. No wiadomo. Ale tak to nie mamy nic do powiedzenia. Pa! Aha. Puk, puk. Tak, słucham. Szukamy Nastki, da- Willa i Dustina. O, też szukacie Nastki. Ona należy do laboratorium w Hawkins. Co? Czemu mi nic nie powiedzieliście, gagatki?
Aha, cisza jak w grobie. No dobra. Też jej szukam, panie D. Nie jestem pan, jestem Hopper. Jim Hopper. No, też uciekła. Robiłam jej badania. Takie skuteczne. Mogę z wami zająć się tymi poszuki... Poszuki... Y, mogę się zająć też jej szukaniem? Tak. Dziękuję. To mnie nikt nie znajdzie. Nie zrobię o. Nie zrobię już nikomu krzywdy. Moi przyjaciele wszyscy mnie kłócą. O, ciasteczka. Powinna mieć jeszcze gofry, um, ale nie mam. Um, hmm. Może pewnego dnia ktoś mnie tu znajdzie. Słyszę ją! Nastka! Ja przepraszam, co o tobie mówiłem, no przepraszam, no. Nastka! Ała. Uśmierciłeś się. Nasteczko, stęskniłaś się? Uciekać! W kolejnym odcinku, czyli za tydzień w czwartek, będzie kolejna część parodii ze Stranger Things. Du, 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 du.